Gratulacje za świetny mecz w Turcji. Nie było w telewizji, ale oglądaliśmy w internecie. Świetna bramka. Jak chcecie zagrać w czwartek, żeby zapewnić sobie awans?
Przede wszystkim dziękuję za, za bramkę, a jeśli chodzi o rewanżowy mecz, myślę, że po prostu trzeba zagrać mądrze i wszystko zrobić, żeby, żeby nie stracić jakąś głupią bramkę i żeby awansować dalej, bo to jest cel, nie ukrywamy, że mamy dobry rezultat, i, ale tak jak mówię, dopiero jest pierwsza połowa za nami i trzeba zagrać maksymalnie w drugim meczu i myślę, że nie będzie problemu.
Zarówno w sparingu z litewską drużyną, jak i w Turcji widać było, że świetnie rozumiesz się na boisku z Danielem Ljuboją. Jak ci się z nim gra w zespole? Ta, ta współpraca świetnie wam wychodzi.
No dopiero jest początek, ale coraz lepiej się poznajemy i nie ukrywam, że, że, że bardzo się cieszę, że mogę grać z nim, bo, bo wiemy, gdzie, gdzie zawodnik grał, w jakich klubach. Także myślę, że coraz lepiej to będzie wyglądało i jestem pewny, że Daniel dużo, dużo da tej drużynie.
Wcześniej więcej głosów było za Gaziantepsporem. Mówiono, nawet Maciej Skorża mówi, że to oni są faworytami tego starcia. Po tym pierwszym meczu zweryfikowaliście to zdanie?
To znaczy ja uważam i dalej, że oni, oni są drużyna, która za, zasługuje na respekt, ale my, my teraz decydujemy. My gramy na naszym stadionu przed naszymi kibicami, którzy na pewno przyjdzie dość dużo. Także my musimy wszystko zrobić, żeby awansować dalej, bo jesteśmy w stanie, to jestem pewny tego i po prostu trzeba to czwartek pokazać.
Pewnie nie słuchają nas piłkarze Gaziantepsporu, ale twoje przesłanie do nich, co ich czeka na Łazienkowskiej w czwartek?
No czeka przede wszystkim walka i na pewno zostawimy serce na boisku, żeby awansować dalej. Wiemy, że nie będzie łatwo, ale wiemy, że gramy na naszym stadionu przed dwunastym zawodnikiem, także wszystko zrobimy, żeby awansować.